Jeszcze na sam koniec wystawy udało mi się spotkać Andrzeja Gazdę. I tak właśnie jeszcze chcę pokazać moje gołębie, bo moich jeszcze nie pokazywałem. Tutaj z klasy Sport gołąb, czas lotu 4 godziny 27 minut, oceniony został na 93 punkty. Taka samiczka ciemnogrochowa. Ta samiczka zdobyła tytuł najładniejszego w klasie sport, 95 punktów. Czas lotu 5 godzin 2 minuty. Także ładna samiczka, eksterierowo, pięknie w zdrowiu, puszek gubi, nic jej tu nie zaszkodziło, elegancko. Tutaj samczyk 3,11, też 90, nie, samiczka to będzie, nie, samczyk, 93 punkty. Także te gołębie dały mi zwycięstwo w klasie sport. Część z nich, no bo tutaj ten na pewno nie, bo tu jest czas 2 godziny 36, 94 punkty. Tutaj 2 godziny 36, taki troszkę, chyba najkrótszy z moich gołębi. 94 punkty. No nie jest tak, ja tak mówię krótszy, nie. To nie jest ten. Tutaj 93 punkty. Czas 2:27. 92 punkty, czas 5:12. I jeszcze troszkę z gołębi mojej w klasie sport. 2 godziny 28 minut. 94 punkty. Bursztynek. I tutaj teraz szukamy dalej.
Tutaj jeszcze nie ma moich. I tutaj będą moje niebieskie, roztoczańskie. 94 punkty samiczka. 93. To też będzie chyba samiczka. 94 samczyk. 92. 92. 93 punkty. 94 i 95 zwycięzczyni w kolorze niebieskim z pasami w rasie roztoczański wysokolotny. 95 punktów samiczka zdobyła. Tutaj 92 i tutaj 94 dla tej samiczki. Dzisiaj nawet lepiej się prezentuje niż wczoraj. Fajnie się teraz ustawiła samiczka. 94 punkty zdobyła. Ten samczyk 94 punkty. Coś mi się na szyjce przykleiło i ma tak podniesione piórka nienaturalnie. 94 punkty. I tutaj to już nie jest mój gołąb. I jeszcze... Nie, to już wszystkie moje roztoczańskie wysokolotne. I teraz jeszcze pokażę Wam moje zamojskie. Z zamojskich miałem 5 blankopków. Ten najniżej oceniony 91. Tutaj 93 punkty. Tutaj 94 punkty.
I 94 punkty. I 94 punkty. Także fajna już u mnie kolekcja blankopów, które spełniają wymogi wzorca, mają jasne oczy i preferuję taki rysunek jak tutaj, taki sercaty, gdzie te pokrywy skrzydeł są właśnie mocno białe. Tutaj chyba z tych wszystkich blankopków ten samczyk ma najbardziej te skrzydła pokolorowane. Ale tak jak te samiczki, no to już jest to, do czego dążę w tej odmianie barwnej w rasie zamojskiej. Ta samiczka jest taką, powiedzmy, założycielką tego rodu. Córka parki blankopków od pana Olka Bełza z Antoniówki koło Zamościa. Tutaj jeszcze z mojej klasy Sport Zamojskie. One zdobyły trzecie miejsce chyba, nie?
Tak.
Tak, trzecie miejsce. Tutaj samczyk, proszę, 92 punkty. To jest taka głowa do poprawy, ale już jeżeli chodzi o sylwetkę, to uważam, że jest baja.
Sylwetka jest, tak, Mocny bardzo gołąb, mógłby być trochę słabszy, ale ogólnie.
Tak. I tutaj trzy niebieskie były. 90 punktów. Aha, ten miał 4 godziny 4 minutki, a te już troszeczkę lepiej. 4,16. Tutaj niebieska samiczka i też 4,16. Ta była ładnie oceniona na 93 punkty. Niebieska samiczka. Tutaj samczyk niebieski na 91 punktów oceniony. Czas lotu 3,31. I tutaj 90 punktów. Najniżej w sumie oceniona samiczka w klasie sport.
Także dziękuję Wojtku, pozdrawiam i do zobaczenia na wystawach.
Do zobaczenia.